Czy uważasz, że znasz Tajlandię? Wyruszmy razem, aby odkryć jej strony, o których być może nigdy nie myślałeś. Od legendarnych imprez w pełnię księżyca, które przyciągają turystów z całego świata, aby tańczyć aż do świtu, po ruchliwe ulice Bangkoku, gdzie życie nocne zdaje się nie mieć końca. W Tajlandii egzotyczne owady stanowią część tradycyjnego menu, a mimo że prostytucja jest oficjalnie zakazana, temat ten wzbudza ciekawość wśród odwiedzających. A to dopiero początek. Przygotuj się, aby odkryć tradycje i zwyczaje, które czynią Tajlandię niezapomnianym miejscem. Tajlandia znajduje się w centrum Azji Południowo-Wschodniej, otoczona krajami takimi jak Laos, Kambodża, Myanmar i Malezja. To uprzywilejowane położenie sprawia, że jest to egzotyczne miejsce i prawdziwy punkt spotkań różnych kultur azjatyckich, co widać w jej tradycjach, kuchni i duchowości. Z wybrzeżami obmywanymi zarówno przez Morze Andamańskie, jak i Zatokę Tajlandzką, kraj ten oferuje rajskie plaże i wybrzeże, które przyciąga miliony turystów poszukujących słońca i pięknych krajobrazów. Życie nocne w Bangkoku oferuje coś dla każdego. Po zmroku miasto ożywa, wypełniając się ruchem i światłami. Ulice pulsują nową energią, od przyjaznych barów i pubów po kluby, które grają muzykę do świtu. Jednym z najbardziej popularnych miejsc jest Khao San Road, pełna turystów i lokalnych mieszkańców szukających rozrywki. To idealne miejsce dla tych, którzy chcą noc pełną energii, z głośną muzyką, tańcem na świeżym powietrzu i swobodną atmosferą, w której łatwo nawiązać nowe znajomości. Inną popularną okolicą jest Sukhumvit Road, gdzie znajdują się niektóre z najsłynniejszych barów i klubów w mieście. Goście znajdą tam lokale z różnorodnymi stylami muzycznymi oraz dachy z zapierającym dech w piersiach widokiem na oświetlony Bangkok, idealne dla tych, którzy szukają spokojniejszej atmosfery, ale chcą cieszyć się nocnym krajobrazem. Dla tych, którzy wolą coś bardziej kulturowego, dostępne są tradycyjne pokazy i słynne nocne targi. Na przykład targ Asiatique, położony nad rzeką Chao Phraya, oferuje stoiska z jedzeniem, ubraniami, rękodziełem i pamiątkami. Oprócz zakupów można odpocząć w restauracjach i barach wzdłuż rzeki, gdzie goście mogą cieszyć się posiłkiem lub napojem, oglądając lokalne występy. Porozmawiajmy teraz o skomplikowanym temacie prostytucji w Tajlandii. Chociaż oficjalnie zakazana, działalność ta stała się atrakcją turystyczną związaną z historią i rozwojem turystyki w kraju. Jej początki sięgają okresu po II wojnie światowej, kiedy w latach 60. amerykańscy żołnierze odpoczywający podczas wojny w Wietnamie zaczęli odwiedzać Tajlandię w poszukiwaniu rozrywki. Ten napływ wojskowych przyczynił się do powstania barów i miejsc przeznaczonych dla turystów, gdzie prostytucja Nieformalnie się rozwinęła. Z czasem, wraz ze wzrostem liczby turystów, wielu podróżnych zaczęło poszukiwać tego typu rozrywki, co doprowadziło do jej rozwoju w sektorze turystycznym. Choć jest to zjawisko szeroko znane i promowane w niektórych regionach, prostytucja pozostaje technicznie nielegalna w Tajlandii, a przepisy zakazują i przewidują kary za tę działalność. W praktyce jednak egzekwowanie prawa jest ograniczone, a w niektórych sytuacjach korupcja pozwala na kontynuację tej praktyki. To sprawia, że prostytucja jest otwarcie obecna, zwłaszcza w obszarach miejskich i popularnych miejscach turystycznych, takich jak Bangkok, Pattaya i Phuket. W Tajlandii festiwale są nieodłączną częścią kultury, a każdy z nich ma swój niepowtarzalny styl, łączący starożytne tradycje z radością i energią. Jednym z najbardziej znanych jest Songkran, tajski Nowy Rok, obchodzony jako największa bitwa na wodę na świecie. Przez 3 dni ulice zamieniają się w prawdziwe pole bitwy pełne zabawy, gdzie zarówno miejscowi, jak i turyści biorą udział z wiadrami, pistoletami wodnymi, a nawet wężami ogrodowymi. Oprócz zabawy odbywają się także rytuały oczyszczenia, takie jak obmywanie posągów Buddy i symboliczne oblewanie wodą starszych, jako wyraz szacunku i życzenia powodzenia. Innym ważnym festiwalem jest Loi Krathong, podczas którego ludzie puszczają małe tratwy wykonane z liści bananowca, udekorowane kwiatami i świecami, na rzekach i jeziorach. Ten rytuał symbolizuje pragnienie pozostawienia zmartwień za sobą, pozwalając prądowi zabrać to, co negatywne. W tym samym czasie w niektórych regionach odbywa się Yi Peng, kiedy na niebo wypuszczane są papierowe lampiony, tworząc magiczne widowisko unoszących się świateł, które rozświetlają noc. Dla tych, którzy wolą bardziej ożywioną atmosferę, Full Moon Party na Koh Phangan to comiesięczna impreza podczas pełni księżyca, przyciągająca odwiedzających z całego świata. Plaża zamienia się w wielki, plenerowy parkiet z muzyką elektroniczną i pokazami ogni, a bary serwują słynne wiadra z napojami. Impreza zaczyna się o zachodzie słońca i trwa aż do świtu, przyciągając zarówno backpackerów, jak i turystów przybywających pierwszy raz. W miejscach takich jak Phuket i Krabi popularne są również imprezy na łodziach i jachtach. W ciągu dnia te wycieczki obejmują postoje na ukrytych plażach i krystalicznie czystych wodach do nurkowania, a nocą łodzie rozświetlają się i wypełniają muzyką, tworząc elegancką i luźną atmosferę na środku morza, idealną dla tych, którzy chcą odpocząć w bardziej ekskluzywnym otoczeniu. W Tajlandii jedzenie owadów to powszechna praktyka i część codziennej diety wielu osób. To nie jest tylko moda czy atrakcja dla ciekawskich turystów. Spożywanie owadów ma miejsce od dziesięcioleci, zwłaszcza na obszarach wiejskich. Z czasem ta tradycja dotarła również do większych miast, a dziś niektóre nowoczesne restauracje oferują to jako doświadczenie kulinarne. Wśród popularnych owadów znajdują się świerszcze, koniki polne, larwy i skorpiony, które mogą być podawane smażone, pieczone lub gotowane z lokalnymi przyprawami, takimi jak czosnek, sos sojowy i chili.
Najczęstszą wersją są owady smażone, które stają się chrupiące i według wielu smakują jak mieszanka orzeszków i kurczaka. Oprócz smaku owady są cenione za wartość odżywczą, są bogate w białko i mają mało tłuszczu, stanowiąc interesującą alternatywę dla innych źródeł białka zwierzęcego. Są także ekologicznym rozwiązaniem, ponieważ ich hodowla wymaga mniej zasobów. W niektórych tradycyjnych potrawach, jak sałatka z czerwonych mrówek, mrówki i ich jaja są łączone ze świeżymi ziołami i sosem rybnym. W niektórych bardziej wyrafinowanych barach i restauracjach można znaleźć larwy przyrządzone w sposób wykwintny, serwowane obok owoców morza lub w daniach z elementami kuchni zachodniej. Tajlandia ma pewne reguły i tradycje, które mogą zaskoczyć turystów. Jedną z najbardziej rygorystycznych zasad jest absolutny szacunek dla monarchii. Żarty, krytyka króla lub rodziny królewskiej, a nawet nadepnięcie na banknot z wizerunkiem króla może grozić więzieniem, ponieważ monarchia jest tam niezwykle poważana. Ważne jest również zwrócenie uwagi na hymn narodowy, który rozbrzmiewa publicznie o 8 godzinie i 18 godzinie. W tym czasie wszyscy powinni przerwać to, co robią, jako wyraz szacunku. Innym istotnym zwyczajem kulturowym jest unikanie dotykania lub wskazywania głowy, ponieważ głowa jest uważana za najświętszą część ciała. Z kolei stopy są uważane za nieczyste. Skierowanie stóp na kogoś lub na religijne obrazy jest uważane za niegrzeczne. W odniesieniu do fotografii istnieją ograniczenia w pobliżu międzynarodowego lotniska w Phuket, gdzie zdjęcia w obszarach startowych są zakazane ze względów bezpieczeństwa. Spożywanie alkoholu również ma ograniczenia. Sprzedaż jest zabroniona między 14 godziną a 17 godziną, a także w niektóre święta religijne, kiedy jest całkowicie zakazana. Hazard, w tym zakłady online, jest nielegalny w kraju, a turyści również podlegają karom za nieprzestrzeganie tej zasady. Na niektórych plażach w Tajlandii można podziwiać niezwykłe zjawisko przyrodnicze, które wygląda jak z bajki. Bioluminescencję. To zjawisko występuje dzięki małym organizmom, takim jak plankton i niektóre algi, które emitują światło, gdy są poruszane, zwykle przez fale. W nocy przy dotknięciu lub ruchu w wodzie pojawiają się drobne błyski, przypominające migoczące gwiazdy na powierzchni morza. Wyspy takie jak Koh Rong i Koh Phi Phi oferują jedne z najlepszych doświadczeń z tym efektem, choć zależy on od określonych warunków, takich jak niewielka ilość sztucznego światła i temperatura wody. Szansa na zaobserwowanie tego zjawiska jest większa w noce bez księżyca, gdy ciemność uwydatnia niebieskawy blask organizmu. Aktywności takie jak pływanie lub kajakowanie w tych wodach tworzą świetlną ścieżkę przy każdym ruchu, oferując unikalne przeżycie zarówno dla turystów, jak i mieszkańców. Ważne jest jednak, aby dbać o środowisko, unikając zanieczyszczeń lub produktów, które mogą zaszkodzić tym wrażliwym organizmom. Na kulturze tajskiej powitanie Wai ma szczególne znaczenie. Zamiast uścisku dłoni czy skinienia głowy, ludzie łączą dłonie w pozycji modlitewnej i lekko pochylają się z szacunkiem. Ten prosty, ale pełen znaczenia gest odzwierciedla wzajemny szacunek i uprzejmość między ludźmi w kraju. Tajowie uczą się od najmłodszych lat używać wai przy okazjach takich jak dzień dobry, dziękuję lub do widzenia. Pozycja dłoni i kąt nachylenia różnią się w zależności od stopnia szacunku wobec danej osoby. Przy pozdrawianiu przyjaciela lub osoby w tym samym wieku, dłonie są bliżej klatki piersiowej. W przypadku osób starszych lub ważnych postaci, takich jak rodzice i nauczyciele, dłonie unoszą się wyżej, a ukłon jest bardziej głęboki. W stosunku do mnichów lub postaci religijnych, wai wykonuje się z dłońmi na wysokości czoła i głębszym ukłonem. Ten gest jest wyrazem szacunku, pokory i serdeczności, niewerbalnym sposobem docenienia obecności drugiej osoby. Ayutthaya, dawna stolica Tajlandii, to miejsce, które każdy, kto chce zgłębić historię tego kraju, powinien odwiedzić. Założona w XIV wieku, przez wieki była centrum gospodarczym i kulturalnym regionu, przyciągając kupców z całego świata. W czasach swojej świetności Ayutthaya była jednym z najbogatszych miast Azji, pełnym świątyń, pałaców i tętniących życiem targów. Dziś ruiny tego miasta ukazują część jego wspaniałej przeszłości. Głównymi atrakcjami są świątynie. Wśród nich wyróżnia się Wat Mahathat, znana ze swojej imponującej głowy Buddy otoczonej korzeniami drzewa. Innym ważnym punktem jest Wat Phra Si Sanphet, który był częścią dawnego kompleksu królewskiego i jest słynny ze swoich wielkich stup, wieżowych struktur przechowujących święte relikwie. Pomimo upływu czasu, wiele szczegółów zachowało się jak rzeźby i fragmenty malowideł ukazujące głęboki wpływ religii na sztukę i architekturę tamtego okresu. Spacerując po tych ruinach, można poczuć się, jakby cofnęło się w czasie. Dawne budowle, niektóre częściowo zniszczone, opowiadają historię czasów, kiedy miasto tętniło życiem, z mnichami w świątyniach i kupcami wymieniającymi towary z różnych krajów, takich jak Chiny i Japonia. W XVIII wieku Ayutthaya została jednak najechana i zniszczona przez birmańską armię, a wiele świątyń zostało spalonych, co doprowadziło do przeniesienia stolicy do Bangkok. Mimo tego ruiny Ayutthai zachowują swoje kluczowe znaczenie w historii Tajlandii. Obecnie Park Historyczny Ayutthaya jest uznawany za światowe dziedzictwo UNESCO i przyciąga turystów z całego świata. W Tajlandii świątynie odgrywają kluczową rolę w kulturze i codziennym życiu ludzi, zachwycając zarówno wspaniałą architekturą, jak i głębokim znaczeniem duchowym. Znane jako waty, te świątynie są nie tylko miejscami medytacji i nabożeństw, ale także miejscami spotkań i integracji lokalnych społeczności.
Odzwierciedlają silne połączenie między buddyzmem a codziennym życiem, gdzie mnisi żyją, uczą i oferują wskazówki tym, którzy szukają spokoju i refleksji. Każda świątynia ma swoje unikalne cechy, ale pewne elementy są wspólne. Stupy na przykład to wieżowe konstrukcje, często złote, które przechowują święte relikwie lub szczątki ważnych mnichów. Ściany świątyń są często ozdobione muralami, które opowiadają życie Buddy i jego nauki, łącząc sztukę ze sferą duchową. Obrazy Buddy w różnych postawach i rozmiarach są również powszechne. Niektóre są skromne, podczas gdy inne, jak imponujący leżący Budda w Bangkoku, osiągają dziesiątki metrów długości. Oprócz słynnych świątyń w dużych miastach istnieją także prostsze, odosobnione świątynie w wioskach i górach, oferujące bardziej spokojne i bliskie naturze doświadczenie. Dla Tajów odwiedzanie tych miejsc to sposób na poszukiwanie oczyszczenia i równowagi, nawet jeśli jest to tylko na krótką chwilę, by złożyć małą ofiarę lub zapalić kadzidło. Uczestnictwo w porannych ceremoniach, takich jak składanie jedzenia mnichom, jest głęboko szanowaną praktyką. Przy takich okazjach mieszkańcy wstają wcześnie, by przygotować posiłki, które przekazują mnichom, którzy odwzajemniają się błogosławieństwami i modlitwami, podtrzymując cykl hojności i oddania. I na tym kończy się film. Które z tych ciekawostek o Tajlandii wydały Ci się najbardziej zaskakujące? Prosimy, podziel się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę.